Witam Was na kanale Veritaserum. Dziś zanurzamy się w mroczną i fascynującą historię jednego z najbardziej kontrowersyjnych symboli w dziejach ludzkości. Symbolu, który przez tysiące lat przechodził niezwykłą transformację od szanowanego znaku matematycznej doskonałości i boskiej ochrony do budzącego grozę emblemu zła i piekielnych mocy. Mowa oczywiście o pentagramie, pięcioramiennej gwieździe, która do dziś wywołuje silne emocje i niepokój u wielu ludzi. Symbole potrafią nas inspirować, dawać poczucie komfortu, budzić nadzieję i radość. Ale niektóre z nich mogą wywoływać także lęk, panikę i przerażenie. Co ciekawe, znaczenie symboli często drastycznie zmienia się na przestrzeni wieków, a pentagram jest jednym z najlepszych przykładów takiej przemiany. Pomyślcie tylko, swastyka, obecnie kojarzona niemal wyłącznie z nazizmem, była kiedyś uważana za odcisk stopy Buddy i znak duchowego zbawienia. Oko opatrzności, reprezentujące wszechwiedzące spojrzenie Boga, stało się dla wielu symbolem tajemniczych iluminatów i globalnych spisków. Nawet pozornie niewinne gesty dłoni mogą nabrać znaczenia symboli supremacji rasowej. Symbole nieustannie ewoluują, a pentagram przeszedł jedną z najbardziej dramatycznych metamorfoz, od znaku mądrości i doskonałości do symbolu szatana. Ale zanim zagłębimy się w fascynującą podróż przez tysiące lat historii tego kontrowersyjnego znaku, wyjaśnijmy najpierw, czym właściwie jest pentagram i skąd się wziął. Pentagram to po prostu pięcioramienna gwiazda narysowana jedną ciągłą linią. Nazwa pochodzi od greckich słów penta, pięć, i gram, linia. Gdy dodamy wokół gwiazdy okrąg, tworzy się nowy symbol zwany pentaklem, który ma szczególne znaczenie w praktykach okultystycznych, ale o tym za chwilę. Jedne z najwcześniejszych znanych zastosowań pentagramu pochodzą z czasów starożytnej Mezopotamii, gdzie ośmioramienne gwiazdy były kojarzone z boginią Isztar, patronką miłości, wojny i seksualności. Wierzono, że gwiazda ta ma związek z niebiosami, a szczególnie z planetą Wenus. Co ciekawe, w czasach babilońskich niewolnicy pracujący w świątyniach Isztar byli znakowano symbolem gwiazdy. Jednak pentagram, jakim go znamy dziś, zyskał szczególne znaczenie w starożytnej Grecji, gdzie około 540 roku przed naszą erą stał się symbolem używanym przez Pitagorasa i jego uczniów Dlaczego akurat ten kształt? Istnieje kilka teorii. Najbardziej popularna mówi, że pentagram matematycznie demonstrował złoty stosunek, idealne proporcje, które fascynowały Pitagorasa, czyniąc go estetycznie doskonałym. Inna teoria sugeruje, że Pitagorejczycy używali pentagramu jako tajnego znaku rozpoznawczego, swoistego symbolu przynależności do ich elitarnego grona. Co fascynujące, dla starożytnych Greków pentagram był uważany za znak odstraszający zło, dokładne przeciwieństwo tego, z czym kojarzymy go dziś. Jego doskonałe proporcje i symetria czyniły go symbolem harmonii i perfekcji. W średniowieczu pentagram przyjął zupełnie nowe religijne znaczenie, stając się symbolem chrześcijańskim. Pięć ramion gwiazdy interpretowano jako reprezentację pięciu zmysłów lub, co bardziej znaczące, pięciu ran Chrystusa odniesionych podczas ukrzyżowania. Wyobraźcie sobie, że symbol, który dziś wielu kojarzy z szatanem, był kiedyś używany w podobny sposób jak krzyż, jako znak przypominający o ofierze Jezusa. Ale renesans przyniósł kolejną zmianę w interpretacji pentagramu. Między XIV a XVI wiekiem symbol ten zaczął zyskiwać mistyczne i okultystyczne konotacje. Niemiecki pisarz Heinrich Cornelius Agrippa von Nettesheim w swoich trzech księgach o filozofii okultystycznej opisywał pentagram jako potężny symbol magiczny. To jednak wciąż nie było powiązanie ze złem czy szatanem. Pentagram zyskał jedynie bardziej tajemniczy, ezoteryczny charakter. Prawdziwy przełom nastąpił w XIX wieku, a jego autorem był francuski okultysta i poeta Eliphas Levi. To właśnie on wprowadził kluczowe rozróżnienie, które miało na zawsze zmienić sposób postrzegania pentagramu. Według Lewiego, gdy pentagram jest skierowany jednym wierzchołkiem do góry, pozostaje symbolem magicznym, potencjalnie nawet dobrym omenem, ale gdy zostaje odwrócony, z jednym wierzchołkiem skierowanym w dół, staje się symbolem zła, chaosu i upadku. W swojej książce Levi pisał dramatycznie: istnieje duchowy upadek ze spadających gwiazd. Wydaje się skąpany w ogniu piekielnym, jak zdegradowane duchy. Ta interpretacja odwróconego pentagramu jako symbolu zła i chaosu miała ogromny wpływ na późniejsze postrzeganie tego znaku. Idee Lewiego były tak intrygujące, że zainspirowały Zakon Złotej Zorzy Hermetycznej, stowarzyszenie poświęcone badaniom okultyzmu i metafizyki, do włączenia pentagramu do swoich rytuałów. W tak zwanym mniejszym rytuale pentagramu członkowie zakonu rysowali pentagram w powietrzu, używali wizualizacji i specjalnych modlitw, aby usuwać negatywne energie lub przywoływać duchowe moce. Pentagram znalazł także swoje miejsce w neopogańskich religiach, zwłaszcza w Wicca, Gdzie pentagram z kołem, pentakl, stał się głównym symbolem wiary. W tym systemie wierzeń każdy punkt gwiazdy reprezentuje jeden z pięciu żywiołów: ziemię, wodę, ogień, powietrze i ducha, a otaczający gwiazdę krąg symbolizuje wszechświat lub jedność tych elementów. W religii Bahai, założonej w XIX wieku w Iranie, pentagram również ma pozytywne znaczenie. Jest używany jako symbol przekazywania boskich wiadomości i reprezentuje ludzkie ciało. Górny punkt to głowa, dwa boczne to ramiona, a dwa dolne to nogi. I tu dochodzimy do punktu zwrotnego, który ukształtował współczesne postrzeganie pentagramu, do kościoła szatana. Zanim jednak przejdziemy dalej, warto wyjaśnić, że istnieją dwa typy satanistów. Teistyczni sataniści faktycznie wierzą w szatana jako realną istotę i oddają mu cześć. Są jednak również sataniści nieteistyczni, jak ci z kościoła szatana, założonego przez Antona LaVeya, którzy nie wierzą dosłownie w diabła, ale używają go jako metafory dla takich cech jak duma, indywidualizm i buntowniczość. Kościół szatana, zgodnie z interpretacją Lewiego, przyjął odwrócony pentagram jako swój symbol, gdzie trzy dolne punkty mogą być interpretowane jako odrzucenie chrześcijańskiej Trójcy Świętej. Aby jednak stworzyć jeszcze bardziej charakterystyczny emblemat, dodali do pentagramu głowę kozła Baphometa. Kim jest Baphomet? To tajemnicze bóstwo, które według podań było czczone przez templariuszy. W 1856 roku sam Eliphas Levi stworzył słynną ilustrację Baphometa jako półludzkiej, półzwierzęcej postaci, która z powodu swojej symetrycznej natury stała się symbolem równowagi przeciwieństw męskiego i żeńskiego, dobra i zła, jak na górze, tak i na dole. Ponieważ Baphomet ma głowę kozła, a szatan często jest przedstawiany jako kozioł, oba symbole zaczęto mylnie utożsamiać. Dodajmy do tego odwrócony pentagram symbolizujący zło i mamy gotowy przepis na ikonę współczesnego horroru. Ale czy tylko Hollywood jest winne tej demonizacji pentagramu? Nie do końca. Największy wzrost popularności kościoła szatana LaVeya nastąpił w latach 70. i 80. XX wieku, w czasie gdy media intensywnie nagłaśniały sprawy seryjnych morderców. Ci, którzy twierdzili, że zabijają w imię szatana lub używali pentagramu w swoich zbrodniach, tylko pogłębiali negatywne skojarzenia z tym symbolem. W tym samym okresie w Stanach Zjednoczonych wybuchła tzw. Panika satanistyczna. Społeczna histeria napędzana przez fundamentalistycznych chrześcijan i sensacyjne doniesienia medialne łączące brutalne morderstwa z tajemniczymi kultami satanistycznymi. To właśnie wtedy pentagram stał się powszechnie uznawany za symbol budzący grozę i niepokój. Nie dziwi więc, że współczesne filmy grozy tak chętnie sięgają po motyw pentagramu.
Symbol ten wciąż niesie ze sobą bagaż strachu i tajemnicy, mimo że jego prawdziwa historia jest znacznie bardziej złożona i fascynująca, niż mogłoby się wydawać. Dziś pentagram funkcjonuje w kilku równoległych rzeczywistościach. Dla wyznawców Wicca i innych neopogańskich religii pozostaje świętym symbolem harmonii, równowagi i pięciu żywiołów. Dla okultystów i członków zakonów magicznych, takich jak współcześni kontynuatorzy Złotej Zorzy, jest narzędziem w praktykach rytualnych. Dla satanistów Laveya stanowi symbol buntu przeciw religijnym dogmatom i afirmacji ludzkiej natury. Jednocześnie w popkulturze, zwłaszcza w horrorach, pentagram wciąż jest skrótem myślowym oznaczającym demoniczne zło i nadprzyrodzone zagrożenie. Twórcy filmów często wrzucają pentagram jako wizualny skrót, mający wywołać u widzów automatyczną reakcję strachu, nawet jeśli nie ma to nic wspólnego z fabułą. Historia pentagramu to fascynująca podróż przez zmieniające się interpretacje jednego prostego symbolu. Od znaku matematycznej doskonałości u Pitagorasa, przez symbol Chrystusa w średniowieczu, mistyczny emblemat okultystów renesansu, aż po kontrowersyjny znak współczesnego satanizmu. Ta ewolucja pokazuje nam, jak bardzo znaczenie symboli jest płynne i zależne od kulturowego kontekstu. Pentagram sam w sobie nie jest ani dobry, ani zły. To ludzie nadają mu takie czy inne znaczenie, a interpretacje te zmieniają się wraz z upływem czasu i ewolucją społeczeństw. Może następnym razem, gdy zobaczycie pentagram w horrorze, pomyślicie o jego bogatej historii i wszystkich znaczeniach, jakie miał przez tysiące lat, od ochronnego amuletu starożytnych Greków po symbol pięciu ran Chrystusa, od emblematu magicznej wiedzy po znak równowagi żywiołów. Bo w końcu, jak pokazuje historia pentagramu, żaden symbol nie ma tylko jednego, stałego znaczenia. Czy znacie inne symbole, które drastycznie zmieniły swoje znaczenie na przestrzeni wieków? A może macie własne przemyślenia na temat pentagramu i jego współczesnego postrzegania? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanału i włączyć dzwonek powiadomień, żeby nie przegapić kolejnych fascynujących opowieści o tajemnicach, które kształtują naszą kulturę. Do zobaczenia wkrótce na Veritaserum.